Dzień dobry, witam serdecznie moi drodzy. Specjalny rodzaj czytania na specjalne zamówienie zgodnie z pytaniem jednej osoby. Ta osoba pytała w kontekście indywidualnym i została jej udzielona odpowiedź, ale pomyślałam sobie, że dobrze by było zrobić coś takiego dla wszystkich. Czytanie dla wszystkich znaków zodiaku, od wodnika do koziorożca będziemy sobie lecieli z tematem. I temat jest taki, co oznaczają znaki, które dostrzegasz, które widzisz. Po prostu było już kiedyś takie czytanie bardziej ogólne. Tam chyba z tego co pamiętam były po prostu opcje do wyboru i sobie wybieraliście. Natomiast myślę, że warto to czytanie po prostu zaktualizować i zrobić właśnie dla każdego znaku. Będzie tych opcji wtedy automatycznie więcej i być może tutaj będziecie mogli się czegoś istotnego dowiedzieć. Zapraszam Was serdecznie do subskrybowania mojego kanału. Zostawiajcie łapki w górę, zostawiajcie komentarze, jeżeli Wam się kanał podoba, uważacie, że filmy są wartościowe. Też możecie przesyłać swoje własne propozycje tematów na filmy ogólne. Zapraszam do korzystania z czytań prywatnych. Teraz przyjmuję zamówienia na czytania przedurlopowe, ponieważ z końcem sierpnia, początkiem września planuję po prostu swój urlop. W związku z tym teraz jeszcze jestem w stanie te pilniejsze sprawy zrealizować. Jest dostępny również taki specjalny zestaw wakacyjny, który obejmuje czytanie roczne rozbudowane we wszystkich sferach życia. Tam również jest wsparcie energetyczne, taka sesja dla Was. Jest również czytanie na potencjalne złe energie, czyli na przykład klątwy, złorzeczenia, jakieś podczepienia, wampiry energetyczne w Waszym otoczeniu, co tam komu, że tak powiem, przeszkadza, co kogo blokuje, oraz osobisty amulet ochronny dla każdej osoby, która weźmie udział właśnie w takich czytaniach i w takich sesjach. I koszt takiego zestawu to jest pięćdziesiąt pięć złotych. Jeżeli ktoś chciałby sobie zamówić, zapraszam do zakładki społeczność, tam jest wszystko opisane. No, jest pewien limit tych zestawów, ponieważ też muszę tutaj liczyć się z czasem, ze swoimi możliwościami, także póki co jeszcze można zamawiać. Dzisiaj w zasadzie zostało wprowadzone, także no jak to zwykle bywa, kto pierwszy, ten lepszy. A tymczasem, kochani, przechodzimy sobie do naszego czytanka i ja wylosuję po jednej karcie tarota dla każdego znaku i po jednej karcie z wyroczni, a będzie to tym razem wyrocznia chińska. I zobaczymy. Temat nasz przewodni dzisiaj to jest po prostu, co mają symbolizować te znaki, które dostrzegasz, które widzisz. Każdy oczywiście coś tam dostrzega indywidualnie, każdy ma te znaki w swoim życiu inne. Dla jednych to mogą być liczby, dla innych jakieś znaczące osoby, sytuacje, jakieś niecodzienne zdarzenia, jakieś na przykład ptasie piórka i tak dalej, i tak dalej. Różne, różne tutaj możecie mieć znaki i sytuacje. Wodnik. Co dla wodnika to będzie oznaczało. Co będzie to oznaczało dla wodnika? Trójka kielichów. No i zobaczmy jeszcze z chińskiej wyroczni, bo ja już tutaj widzę, że te znaki, które dostrzegacie, mają Wam zwiastować radość. Mają Wam zwiastować coś pozytywnego w Waszym życiu. Mają Wam zwiastować taki czas, kiedy coś się dokona prawdopodobnie. Coś tutaj w Waszym życiu po prostu zacznie dobrze się układać, przyjdzie jakiś sukces, przyjdą też pozytywni ludzie do Waszego życia, więc to jest taka zapowiedź też, że jakaś podróż zostanie ukończona. Jest to dla Was taka wskazówka, aby tutaj nie być nadmiernie płochliwym, aby otaczać się ludźmi, aby nie uciekać przed nimi i nie bać się nowych wyzwań przede wszystkim, ale te znaki mają symbolizować jakąś radość w Waszym życiu, jakieś świętowanie, zwiastować tak zwaną dobrą nowinę, czyli coś dobrego tutaj do Waszego życia nadciąga, a te znaki, które dostrzegacie, mają Was po prostu utwierdzać w tym przekonaniu, że ten optymizm w sobie warto pielęgnować, warto wykazać tutaj taką gotowość na to, co przyjdzie, bo niewątpliwie będzie to dla Was dobrą okolicznością. Ryby. Co oznaczają znaki, które Wy otrzymujecie, drogie ryby? Ósemka buław. Na pewno przychodzi ich sporo ostatnimi czasy i na pewno dzieje się to dosyć intensywnie. Być może sami się dziwicie, że tak szybko to, to wszystko się rozgrywa. To jest po prostu zapowiedź przyspieszenia w Waszym życiu, że pewne sprawy, które zwłaszcza właśnie były opóźnione, czegoś nie mogliście zrobić, czegoś nie mogliście dokonać, po prostu zaczynają dojrzewać i niedługo nadejdzie taki odpowiedni czas na to, żeby to zrealizować. Tutaj macie tego kogutka w negatywie. Ja bym powiedziała, że to jest dla Was taki sygnał, aby tu też niczego nie przyspieszać na siłę, ponieważ to samo się przyspieszy w odpowiednim momencie. Nie ma sensu na to jakby tutaj wpływać swoją taką niecierpliwością. Ta energia i tak przyspiesza i wkrótce po prostu będziecie musieli jakby tutaj zapiąć pasy, poddać się tej sile przyciągania, tej sile pchania, tym, temu wszystkiemu, co tutaj będzie się dookoła Was działo. Więc teraz jakby wykorzystajcie jeszcze ten czas, powiedzmy, takiego pozornego spokoju na przygotowanie się, na odpoczynek. Nie bądźcie właśnie też tacy w gorącej wodzie kąpani, bo to wszystko przyjdzie i te sprawy w odpowiednim czasie przyspieszą i to, co nawet było opóźnione, to gdzieś tam się po prostu wyrówna, więc Wy nie musicie tutaj absolutnie tej sytuacji kontrolować. Zodiakalny baran. Co oznaczają te znaki, które Wy dostrzegacie? Siódemka monet. Przede wszystkim Wy w coś mocno zainwestowaliście, bądź włożyliście ogrom pracy w jakieś przedsięwzięcie. I też możecie spodziewać się zbyt szybkich efektów. Te znaki, które dostrzegacie, mówią, aby troszeczkę poczekać, wstrzymać się, aby nauczyć się cierpliwości. Pokazują Ci, że przede wszystkim nie dzieje się w Twoim życiu to, czego oczekujesz, ponieważ jesteś być może nastawiony, nastawiona na zbyt szybkie rezultaty.
Każda praca, każdy wysiłek, każdy trud włożony w jakieś przedsięwzięcie przyniesie u Ciebie rezultat. Nigdy to nie będzie tak, że jakby para pójdzie w gwizdek. Zawsze ta siódemka monet jest tutaj obietnicą, że profity będą, że będzie nagroda z tego tytułu. Natomiast nie tak szybko, jakbyś tego oczekiwał czy oczekiwała. W związku z tym należy się troszeczkę tutaj uzbroić w cierpliwość, nie pędzić gdzieś do przodu, nie próbować przyspieszyć pewnych rezultatów, nie martwić się też tym, że te rezultaty nie przychodzą, czyli po prostu takie mówienie, że ja się staram, ja robię, ja pracuję, a cały czas nic z tego nie mam, bo ty jeszcze tego jakby nie jesteś w stanie dostrzec. Natomiast tutaj jakiś potężny, potężny rezultat za tym przyjdzie. I te znaki mają Ciebie nauczyć cierpliwości, mają Ci pokazać, że to wszystko jest na dobrej drodze, to wszystko zmierza do Ciebie, ale potrzeba na to jeszcze po prostu trochę więcej czasu i cierpliwości. I jeszcze więcej pracy, determinacji. To jest też taki sygnał, żeby teraz się nie poddawać, czyli po prostu iść dalej tą ścieżką, którą sobie obrałeś bądź obrałaś. Zodiakalny byk. Co tutaj symbolizują te znaki, które Ty dostrzegasz? Królowa monet. Te znaki mogą dotyczyć głównie sfery materialnej Twojego życia i mogą zapowiadać po prostu taki okres dobrobytu, prosperity w Twoim życiu, takie obrastanie w piórka dokładnie, bo tutaj właśnie mamy kogucika ponownie, ale tym razem jest to karta biała od spodu, więc to jest jak najbardziej w pozycji prostej, w pozytywie. Więc rzeczywiście takie obrastanie w piórka, te znaki, które dostrzegasz, to jest po prostu symbol bogactwa, tego, że albo idą do Ciebie większe pieniądze, albo idzie do Ciebie lepsza praca, lepsza pozycja. Może też iść poczucie bezpieczeństwa, na przykład w rodzinie. Dla tych, którzy są samotni, jest to po prostu zapowiedź, że długo samotni nie będą, że tutaj sprawy się na tyle poukładają, że będziecie po prostu czuli się bezpiecznie, będziecie czuli się swobodnie, będziecie właśnie obrastać w te piórka, ale w takim pozytywnym sensie. Natomiast głównie to widzę właśnie w sferze finansowo-zawodowej, że tutaj może być napływ jakichś po prostu takich dobrodziejstw, jakichś po prostu rzeczy materialnych, większe pieniądze przyjdą, bądź po prostu lepsza praca, lepsze stanowisko pracy, więc tutaj te znaki głównie, bym powiedziała, oscylują w takim temacie związanym z obrotem pieniądza. Teraz bliźnięta. Co oznaczają te znaki, które Wy widzicie, które do Was przychodzą? Dwójka kielichów. No to po prostu Wy możecie mieć w ogóle takie znaki em, obfitujące, na przykład jakieś serduszka. Dużo osób do mnie pisze właśnie w ten deseń, że po prostu widzą wszędzie e, serduszka, wszędzie się tworzą. Ja też swego czasu Tak to widziałam, że wszędzie właśnie jakieś serca. Jak były chmury na niebie, to to zawsze się układało w kształt serca. Jak gdzieś tam zostały resztki jedzenia na talerzu, to zawsze w kształt serca. Wszędzie te serca widziałam, czy w ogóle jakieś takie amorki, jakieś po prostu rzeczy związane właśnie z relacjami, z miłością. No tutaj ewidentnie te znaki, które przychodzą do Was, mogą wskazywać, że jest w Waszym zasięgu bliska Wam osoba, że gdzieś tam przyciągacie bratnią duszę. Już możecie mieć pierwsze symptomy właśnie w obecności bratniej duszy w Waszym życiu. Być może niedawno kogoś takiego poznaliście, albo czujecie taką ekscytację, takie podniecenie, że coś tutaj się będzie działo, że ktoś ważny może przyjść do Waszego życia. Tu jest ten króliczek w pozycji prostej. On symbolizuje wszystko, co takie delikatne, takie ym, sympatyczne, takie przytulaśne. Także tu rzeczywiście widziałabym po prostu znaki, które się pojawiają przed bezpośrednio poznaniem bratniej duszy. I dwójka kielichów jako taka no, najpiękniejsza, jedna z najpiękniejszych kart w tarocie, symbolizujących miłość. Więc tutaj myślę, że te znaki dostajecie po prostu na pojawienie się nowej osoby w waszym życiu, która może być tym jednym jedynym, bądź tą jedną jedyną. Zodiakalny rak. Jakie znaki tutaj dostajecie i co one oznaczają? Koło fortuny. O, to u Was może być dużo takich zdarzeń losowych, takich niecodziennych, takich, jak to się mówi, nagłych zwrotów akcji, zwrotów wypadków, tak, bo tutaj mamy bawoła w pozycji odwróconej, czyli y, możecie mieć takie wrażenie, że brakuje już w tym momencie wszystkiego, co takie statyczne w waszym życiu, co fundamentalne, co daje jakieś poczucie e, oparcia, bezpieczeństwa, bo bawół to jest właśnie to, co jest takim konstansem w naszym życiu. No a koło fortuny, wiadomo, cały czas nas gdzieś tam wybija z tego rytmu, zaczyna nas gnać dalej, pokazuje też takie okoliczności losowe, których do końca nie jesteśmy w stanie przewidzieć, więc troszeczkę to poczucie bezpieczeństwa zostaje tutaj zachwiane. Jakby cały wszechświat chce Wam pokazać z jednej strony, że to jest ten moment, żeby coś stałego porzucić, ponieważ to się stało nudne, gnuśne, bezproduktywne, ponieważ powtarzacie cały czas tylko te same formy, te same schematy, ale już przestaliście się w tym rozwijać i to może być cokolwiek, nudna praca, związek taki bez przyszłości, cokolwiek tak naprawdę, co trzyma Was w miejscu i daje tylko takie pozory bezpieczeństwa. Dla Was jest tutaj zapowiedź po prostu nowego etapu w życiu, konieczność rozpoczęcia nowego rozdziału. Tu się też mogą dogrywać karmiczne sprawy, więc te znaki mają też Wam symbolizować, że już czas iść gdzieś naprzód, że to jest po prostu ten czas, kiedy trzeba się od pewnych form oderwać, uniezależnić od nich, stać się osobą bardziej elastyczną i iść po prostu do przodu. Zodiakalny lew. Co oznaczają znaki, które Wy dostrzegacie, widzicie? O, tutaj bardzo mocno za sprawą tych znaków intuicja będzie do Was przemawiała bardzo, bardzo silnie. Ma to oddziaływać na Waszą intuicję.
Ja bym powiedziała w ten sposób, że tutaj przede wszystkim rozwijacie się duchowo i te znaki, które widzicie, są tego potwierdzeniem, że jesteście na właściwej drodze, właściwej ścieżce. Natomiast y, też y, należałoby porzucić taką postawę drapieżnika, postawę zdobywcy, że ja tutaj działam jeszcze z pozycji ego, że chcę coś ugrać dla siebie w tym życiu. Bardziej bym powiedziała, że tutaj jest konieczność takiego troszeczkę oderwania się od ziemi. Tu nie chodzi o takie całkowite odlecenie, gdzieś tam zlecenie, ponieważ wiemy, że uziemienie też jest nam silnie potrzebne. Natomiast w tej karcie w negatywie, bo jest to karta w negatywie, jest ciemne tło z tyłu, ja widzę przede wszystkim nasze ego, nasze żądze, nasze instynkty, to co jest takie bardzo silnie nas spajające z naszą ludzką naturą. Natomiast my się tutaj troszeczkę musimy tej naszej ludzkiej naturze sprzeniewierzyć, zacząć patrzeć trzecim okiem, zacząć patrzeć sercem, zacząć patrzeć intuicją, otworzyć się na ten wymiar duchowy. I tutaj te znaki pokazują Wam, że jesteście na najlepszej drodze ku temu, żeby faktycznie otworzyć się tutaj w pełni. Może potrzeba więcej jeszcze medytacji, więcej em, takiego właśnie oderwania się od rzeczywistości, złapania dystansu do codziennych problemów, więcej bycia tu i teraz, kontemplowania natury, przyrody, robienia czegoś dla siebie. Ale to niewątpliwie tutaj będzie chodziło o Wasz własny rozwój, o taką głębię, też o rzeczy, które wypływają z Waszej podświadomości, które być może w tym momencie e, trzeba będzie po prostu uleczyć, bo to przyjdzie na to jakby właściwy czas. Tam jest ten tygrys, który ma naturę wojownika i taką aparycję wojownika i on przychodzi do wody, żeby się przejrzeć, zaczyna dostrzegać swój portret w wodzie, ale widzi siebie też jako osobę wrażliwą, która jest wielopłaszczyznowa, która ma jakąś pełnię. To nie jest tylko ta otoczka, czyli ten groźny wyraz twarzy, to groźne oblicze, ta ogromna postura, te ostre pazury, ale to jest też wszystko to, co on ma w środku, w sobie. Więc tutaj jakby też konieczność zwrócenia się do swojego wnętrza. Zodiakalna Panna, co tutaj pokazują Wam Wasze znaki, które dostrzegacie. Karta kochanków, więc może być miłośnie, chociaż niekoniecznie, ponieważ ta karta też ma pokazywać pewną integrację osobowości, jakby z jednej strony zyskiwanie miłości własnej, integrację dwóch stron swojej natury. Może to być też kwestia równoważenia się energii męskiej i żeńskiej w Was, ale też może chodzić tutaj o wychodzenie z konfliktu wewnętrznego, wychodzenie z jakiegoś kryzysu, że te znaki, które dostrzegacie, zaczynają Wam pokazywać, że jesteście na najlepszej drodze do integracji całej swojej osoby, całego swojego jestestwa. No dla niektórych oczywiście może to pokazywać, że stajecie się w tym momencie bardzo atrakcyjni dla płci przeciwnej. Jesteście właśnie jak ten kogucik z nastroszonymi piórkami, który podoba się wszystkim kurom dookoła. Może to nie jest najbardziej fortunne porównanie, ale Tak to może właśnie wyglądać, ponieważ rośnie Wasza energia osobista, rośnie Wasze poczucie własnej wartości, od czegoś się oderwaliście, wyszliście właśnie z jakiegoś takiego konfliktu, czy to wewnętrznego, czy to zewnętrznego, zrównoważyliście się i dzięki temu właśnie też e, możecie przyciągać ludzi do swojego życia, którzy po prostu będą Wami zainteresowani. E, dlatego, że pałacie w tym momencie taką pewnością siebie i oni to czują. To są właśnie takie bardzo silne wibracje, które z poziomu energetycznego działają troszeczkę jak takie energetyczne feromony, więc tu możecie rzeczywiście dużo osób do siebie przyciągać. Zodiakalna waga. Co oznaczają znaki, które Wy dostrzegacie? As kielichów. Przede wszystkim as kielichów zawsze pokazuje mi uzdrowienie. To jest impuls, który wypływa z Twojej duszy w celu uzdrowienia się. Mamy tutaj smoka, który jest w pozycji odwróconej. Ja bym powiedziała, że to jest otwarcie się. Te znaki pokazują Ci, że powinieneś być bardziej otwarty na to, co do Ciebie napływa, na nową naukę, na rozmaite potrzeby intuicji, na wszystko, co dookoła się dzieje, bo być może do tej pory byłeś czy byłaś bardzo taka restrykcyjna, czy taki restrykcyjny w przyjmowaniu tego, co przychodzi z zewnątrz. Tutaj warto się otworzyć, jak to się mówi, mieć oczy i uszy szeroko otwarte. Też jest to jakby zrezygnowanie ze swojego własnego autorytetu i takiej konieczności posiadania racji, dlatego że w asie kielichów też mamy konieczność przebaczenia. Te znaki, które dostajesz, mogą Ci mówić, że to jest ten czas, żeby przebaczyć innym, żeby przebaczyć sobie być może pewne błędne decyzje, to, co się działo w Twoim życiu, to, co tutaj nie do końca Ci się podobało, to, czego być może się wstydzisz. To jest czas taki, żeby się właśnie obmyć w tej wodzie, uleczyć się. Tutaj mamy dwa żywioły, bo jest woda i jest ogień, także wzmocnienie poprzez um, uleczenie swoich emocji oraz wypalenie starych schematów, tego, co już po prostu tutaj nie będzie Ci służyło. I dzięki temu też w tym asie kielichów Wy jakby tutaj y, odradzacie się na nowo, stajecie się nowymi osobami. Te znaki Was tutaj będą w tym wspierały i prowadziły. Zodiakalny skorpion, co tutaj oznaczają znaki, które widzicie? Karta cesarzowej. No, dla niektórych pań, <laughs> tak powiem, od tego zacznę, bo może to być um, taki znak y, ogromnej płodności i tego, że no, będziecie w stanie błogosławionym, czy być może nawet już jesteście w stanie błogosławionym, y, albo po prostu idzie do Was właśnie płodność, dobrostan, idą do Was dobre rzeczy, ale ta karta odwróconego węża pokazuje nam, że tutaj jest potrzeba, potrzeba jakby zrzucenia starej skóry, że możesz się stać tą cesarzową, panowie też mogą się stać osobami w energii cesarzowej, czyli takimi, które mają tak naprawdę wszystko, czego potrzebują. Miłość, szacunek, autorytet, pracę własną, poczucie własnej wartości, jakąś dobrą pozycję, czy to w pracy, czy to w życiu, mają rodzinę, mają tak naprawdę wszystko poukładane, wszystko na swoim miejscu, natomiast tu jest potrzebna transformacja, bo to zrzucanie skóry jest niczym innym jak transformacją i te znaki też Ci pokazują, że dążysz tutaj do jakiejś określonej, wysokiej pozycji, ale jesteś w okresie transformacji, że to, co się w tym momencie dzieje w Twoim życiu, to wszystko jest po prostu jedną wielką zmianą, że Ty z tego procesu masz wyjść jako zupełnie nowa osoba, jako właśnie cesarzowa, czyli jako osoba, która ma wszystko, czego potrzebuje, zarówno fizycznie, jak i mentalnie, ale żeby tego dokonać, to musisz właśnie zrzucić tą starą skórę, czyli pewne rzeczy, pewne przyzwyczajenia, nawyki z Twojego życia będą musiały już definitywnie odejść, aby, aby ta energia dobrobytu, tej pełni mogła tutaj właśnie wkroczyć do Twojego życia. Zodiakalny strzelec. Co oznaczają znaki, które Ty widzisz? Paź buław. E, tutaj niewątpliwie też może być tak, że u kogoś w rodzinie pojawi się dziecko. Tutaj mamy kartę szczurka. Ja bym powiedziała tak, że znaki, które Ty widzisz, mają za zadanie pokazać Ci, gdzie, w jakich e, punktach swojego życia i swoich działaniach jesteś osobą jeszcze do końca niedojrzałą, co należy tutaj podreperować, poprawić, żeby nie reagować impulsywnie, żeby nie reagować zbyt spontanicznie na pewne rzeczy albo nie pakować się w kłopoty. Bo tutaj ten paź buław może być osobą taką młodą wiekowo, czy młodą duchem, osobą niedojrzałą, mogą tu być też młode dusze po prostu wśród tych osób, takie, które mają bardzo taki spontaniczny styl życia. Najpierw coś robią, dopiero później myślą nad tym, co, co, co się tutaj dokonuje w ich życiu i te znaki, które się pojawiają, mogą mieć charakter ostrzegawczy. Mogą też próbować Cię tutaj jakby zatrzymać w jakimś miejscu, żebyś nie popełnił, nie popełniła drugi raz tych samych błędów, żebyś tym razem uczył się czy uczyła na swoich błędach, potrafiła czy potrafił wyciągać wnioski, jeżeli już raz taka sytuacja się zdarzyła i jakie były wtedy konsekwencje, żeby tutaj troszeczkę bardziej jakby twardo stąpać po ziemi, nie dać się też tak łatwo jakby omamić pewnym pasjom, pewnym żądzom, pewnym takim instynktom, żeby bardziej zachowywać umiar i stateczność. No i koziorożec. Co tutaj mają Ci pokazać, drogi koziorożcu? Znaki, które Ty dostrzegasz. Te znaki przede wszystkim mają Ciebie prowadzić do drogi dalszego rozwoju. Może to być rozwój kariery. Tutaj mamy małpkę w pozycji odwróconej, więc rzeczywiście Ty możesz mieć teraz taki okres w życiu, że bardziej chcesz się bawić, aniżeli przysiąść fałdów. Możesz mieć taki okres, że wydaje Ci się, że to, co było do zrobienia z Twojej strony, to zostało zrobione i teraz czekasz już na fanfary i nagrody, a tymczasem tu jest jeszcze okres wytężonej, ciężkiej pracy, więc to jeszcze nie jest ten czas, żeby świętować, żeby się cieszyć, żeby po prostu nic nie robić i odpoczywać. Dla tych, którzy dopiero są na początku jakiejś ścieżki życiowej, to jest taki znak, który mówi, że Na zabawę przyjdzie czas. Teraz trzeba się czegoś pilnie uczyć, być osobą zdeterminowaną, być osobą cierpliwą, pokazać swoją wartość i skupiać się bardziej na praktycznym wymiarze życia. Też uważać na trwonienie pieniędzy, uważać na taki hulaszczy tryb życia, że tutaj po prostu łatwo przyszło, łatwo poszło. Teraz właśnie gromadzić oszczędności, teraz gromadzić swój potencjał, teraz się uczyć nowych rzeczy, teraz nad czymś solidnie pracować, nad jakimś przedsięwzięciem w kontekście przyszłości i teraz nie dać się jakby zbałamucić temu życiu, ponieważ jesteś tutaj w takim swoim em, szczytowym okresie, jeżeli chodzi na przykład o siły mentalne, siły intelektualne, o rozwój Twojej kariery. Em, najbliższe lata będą po prostu znaczące. W związku z tym jakby to jest, to są takie znaki, które pokazują, żeby mniej może się bawić, mniej skakać po drzewach, a więcej skupić się na takiej praktycznej naturze życia, na praktycznym wymiarze, na przykład na pracy, na rozwijaniu swoich umiejętności i naturalnych zdolności, ponieważ to zaprocentuje, a na zabawę, na cieszenie się sukcesami jeszcze przyjdzie czas. Tak to wygląda dla wszystkich znaków zodiaku. Mam nadzieję, że czytanie Wam się podobało. Pozdrawiam Was gorąco. Do zobaczenia, do usłyszenia.